Ja wiem, że ojców sukcesu jest dużo i teraz wszyscy mówią, że wierzyli w tą reprezentację od początku. Domniemam oczywiście, że tak jest, natomiast ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że zawsze szklanka do połowy pełna i wiara w sukcesy, obojętnie jakiej drużyny, którym się kibicuje, zawsze. Dla mnie przełomowym meczem i takim otwarciem na ten awans, to moi znajomi o tym słyszeli, to był mecz w Portugalii, czyli ten remis 2-2. To wtedy powiedziałem, że my nie możemy sobie wypuścić tej szansy na awans jako federacja, a tak naprawdę to jest sukces oczywiście zawodników i sztabu trenerskiego przede wszystkim. Nie mogą tego wypuścić. Oczywiście wiemy już teraz historycznie, że ten mecz, dwumecz z Czechami był kluczowy. Ten remis w Czechach również, no ale to jest składnia wszystkich tych wyników. Ja w ogóle się zaskoczyłem, że Czesi zremisowali też z Portugalią w tym pierwszym meczu, bo tak jak mówię, wracając do tego remisu Polaków w Portugalii 2-2, byłem przekonany, że będziemy mieli cały czas handicap jednego punktu i wystarczy nam, no nie muszą nam wystarczać do tego zwycięstwa, ale na przykład dwa remisy z Czechami. Natomiast w tym meczu, który się rozgrywał, ostatni akord tej walki o awans, to tak naprawdę na 100% byłem spokojny, no dopiero w momencie, w którym padła bramka z rzutu karnego bohatera tego meczu, strzelca 4 bramek, Sebastiana, więc dopiero wtedy tak odetchnąłem i byłem przekonany, że pomimo tego, że w futsalu dzieją się cuda czasami w ostatnich sekundach, to tu byłem już przekonany, że jak to wszyscy już teraz ładnie mówią, cała Polska, nie tylko sportowa czy futbolowa, futsalowa wie, banda Korka. Wiedziałem, że drużyna jest tak przygotowana, że oni tego nie wypuszczą. Oni mieli rozpracowanych Czechów dokładnie, tak jak rozmawiałem przed meczem, czy w tym tygodniu już kilkukrotnie z selekcjonerem, to opowiadał o tych wszystkich detalach, szczegółach. To naprawdę jest chapeau bas to, co oni zrobili, korzystając z najnowocześniejszych technik przygotowywania się do tego meczu też pod kątem taktyki, pod kątem śledzenia tych krótkich, małych gier, indywidualnego rozpracowywania przeciwników, więc mówię, puentując, spokojny byłem dopiero po tej bramce, natomiast wiara w awans była oczywiście od samego początku, szczególnie po tym meczu w Portugalii.
Nie da się scharakteryzować takiej osobowości jak Błażej Korczyński w kilku zdaniach. Ci, którzy go znają, a są dziesiątki osób, które go znają lepiej ode mnie, dłużej, współpracują z nim na co dzień, nie tylko w reprezentacji, ale w klubach, czy to zawodnicy, działacze, czy inni członkowie sztabów. Natomiast z mojej perspektywy, no powiem na początku coś, co może nie wszyscy oficjalnie mówią, ja zawsze mówię to, co myślę. Błażej jest osobą, która ma bardzo, bardzo, może nie trudny, ale bardzo indywidualny charakter. Ale jak nam historia pokazuje i mówi, to tylko takie indywidualności dochodzą do wielkich sukcesów. Jestem przekonany, że jego upór w dążeniu, jego takie cechy wolicjonalne, przywódcze, jako lidera grupy, takiego samca alfa, bo zawsze takowym był jeszcze jako zawodnik, pomagają mu tylko i wyłącznie w tym, żeby być dobrym trenerem od kilku lat, a selekcjonerem reprezentacji Polski. Myślę, że teraz nikt nie podważy tego, że to jest najlepszy trener, który nie tylko pracuje w Polsce, ale to jest Polak najlepszy, który jest obecnie trenerem. A myślę, zresztą mu to powiedziałem w tym tygodniu, że to jest, i to nie mówię tylko dlatego, że się znamy, czy to jest chłopak z naszych okolic, z naszego podokręgu, ale zasłużył sobie tym awansem na miano tego The Special One i jako zawodnik, i jako trener. Spiął to wszystko klamrą. Przypomnę tylko, że awans uzyskany 4 lata temu do Mistrzostw Europy, który też był olbrzymim sukcesem, Błażej był wtedy asystentem trenera, aczkolwiek wszyscy, którzy byli blisko tej reprezentacji, znają się na futsalu, wiedzieli doskonale, że w głównej mierze on przygotował ten zespół, prowadził treningi. Natomiast no teraz ma swój sukces olbrzymi, bo to on jako pierwszy trener, jako selekcjoner poprowadził właśnie tą swoją bandę do takiego sukcesu. I taki jest właśnie Korek, osoba o mocnym charakterze, indywidualista, natomiast obserwuję jego rozwój jako selekcjonera i tutaj też bardzo duży wpływ kontaktów z innymi trenerami, z federacją, z osobami ze związku, na czele z przewodniczącym Adamem Kazimierczakiem. To te rozmowy i ta współpraca na takiej płaszczyźnie pozwala mu ewaluować, zmieniać się i patrzy bardziej horyzontalnie, a nie tylko jako trener klubowy, ale właśnie stał się teraz takim selekcjonerem z krwi i kości. No cóż, to nie jest tylko moja indywidualna opinia, ale opinia zarządu podokręgu czy osób związanych tutaj z piłką w naszym regionie czy na całym Śląsku. Bardzo się z tego cieszymy, że to kolejny trener, który wywodzi się ze Śląska, jest selekcjonerem, osiąga sukces i prowadzi reprezentację, która jest zauważalna nie tylko w Polsce, ale już też w Europie. Także super.
Tak, Sośnica była lepsza. Chłopaki, to jest znowuż banda no, trenera Kujawy, popularnego Kujawy, Łukasza. Bardzo też sympatyczny chłopak, który się też dobrze rozwija jako trener. Natomiast no przede wszystkim pod wodzą popularnego Betao, czyli Marcina Kiełpińskiego, który jest duszą, prezesem honorowym, ponieważ jako radny teraz Gliwic nie może być prezesem stowarzyszenia. Jego małżonka jest prezesem, Natalia, pozdrawiam serdecznie zresztą tą miłą, miłą parę. Natomiast jest asystentem trenera, jest zawodnikiem, zresztą byłem kiedyś reprezentantem Polski, działaczem, jest tam wszystkim w tym klubie, ale to nie jest sukces ani Betao, ani Łukasza Kujawy, ani żadnej indywidualnej osoby. To jest dzielnica bardzo bogata w zasoby sportowe piłkarskie. Tam zawsze wywodzili się fantastyczni piłkarze, sportowcy. Duża dzielnica, mocno usportowiona. Ja się przede wszystkim cieszę, że bo ten mecz barażowy futsalowy dla Sośnicy to jest pewne ukoronowanie też ciężkiej pracy zarządu i tych wszystkich chłopaków, o których oczywiście o wielu nie wspomniałem tutaj, za co przepraszam, ale jest ich naprawdę tam masa i w zarządzie, i osób, które wspomaga tą pracę. Grając na dużym boisku, grając futsal, grając beach soccer. Pamiętam jak dziś dzień, jak Marcin grał jeszcze w Wiśle Kraków, nomen omen u Błażeja Korczyńskiego, który był tam trenerem, i zadzwonił kiedyś do mnie i mówi: prezesie, my byśmy chcieli tą Sośnicę odbudować, bo był taki moment, w którym tej Sośnicy przez chwilę nie było, bo jeden sławny działacz, no niestety nie porozliczał dotacji i się pewne tematy pokończyły. Powiedziałem mu od razu: słuchaj, trzeba robić tak, tak, dostaniesz pełną pomoc, jeżeli chodzi o podokręg Zabrze, o osoby, które są w podokręgu. Nie wyobrażam sobie dzielnicy Gliwic i Gliwic bez dobrze funkcjonującego klubu, jakim jest Sośnica Gliwice. No i krok po kroku, krok po kroku zbudowali bardzo fajny klub, bardzo fajnie im to idzie, a teraz ta przygoda futsalowa to też pokazuje, że zebrali fajną ekipę ludzi, którzy już są ograni, dużo młodych też zawodników.